Witam wszystkich. Szykuje się dłuższa przerwa techniczna. Muszę naładować baterię i nie chodzi tutaj o baterię w sprzęcie, muszę naładować swoje baterie i po tym ciężkim, nietypowym sezonie po prostu jadę na zasłużony urlop, więc nie będzie mnie 2 tygodnie tutaj i zanim coś nakręcę na miejscu, też zapewne minie troszeczkę czasu. Natomiast tam, gdzie jadę, zabieram sprzęt i będę coś montował. Nie będzie to na pewno na ten kanał, ponieważ nie mam zamiaru tutaj ze swojego życia prywatnego zwierzać, chwalić czy żalić. Będzie to na ten kanał, na którym są filmy tak naprawdę bez tematu. Na następny film na Bushwhackerze będziecie musieli troszeczkę poczekać. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim tym, którzy zasubskrybowali dwa moje siostrzane kanały. I w tym odcinku też będzie rozwiązanie konkursu z króliczkiem. I też chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak mniej więcej wyglądał ten sezon. Sezon był ciężki. Sprzedaliśmy 40% więcej rowerów niż w zeszłym roku. Korona plus zima, której praktycznie rzecz biorąc nie było, sprawiły, że zostaliśmy bez rowerów i to skłoniło nas do tego, żeby rozpocząć własny projekt na boku. Jest to projekt Jednoręki Hipster. Nie ma to nic wspólnego z jednorękim bandytą, ale ma to dużo wspólnego z hipsterami. A hipster, jak wiadomo, jest to ktoś, kto kupi wszystko, czego przeciętny człowiek normalnie by nie kupił, ponieważ przeważnie są to rzeczy, które są albo stare, albo się do niczego nie nadają. Hipster, jak wiadomo, pije piwo z małego browaru, które smakuje jak woda z wazonu, w którym stały kwiaty troszeczkę za długo. Może mieć wąsa, może mieć brodę, może mieć jedno i drugie. Ale najważniejsze, że musi mieć też swój własny styl. Tak więc na czym będzie polegał jednoręki hipster? Jednoręki hipster będzie zbudowany na bazie rowerów Fixie. Fixie, ten kto próbował jeździć na Fixie wie, że nie jest to proste, jest to sztuka, której trzeba się nauczyć. Więc jak połączyć hipsterskie Fixie z piciem kraftowego piwa jednocześnie? Trzeba to zrobić tak, by można było prowadzić jedną ręką, a w drugiej ręce trzymać piwo. I jak to zrobić? Normalna, konwencjonalna kierownica sprawia, że tak jakby dociążamy lub obciążamy rower z jednej strony bardziej, więc może on skręcać. Więc dobrze byłoby, gdybyśmy mogli kierować rowerem centralnie, mieć środek ciężkości, a w drugiej ręce po prostu delektować się. Tak więc na bazie ramy Bianchi Pista zbudowaliśmy pierwszego jednorękiego hipstera. Kierownicę można przekładać, więc może być prawo lub leworęczna, jak kto woli.
Szczawik, od którego od dzisiaj już nie będę nazywał Szczawikiem, tylko Liskiem, ponieważ tą ksywę preferuję, więc Lisek już testował, testował też Andrea, który ma ksywę Mariano Italiano, ponieważ jest Włochem, to jest na jego ramię, działa to świetnie. Casanova również, następny kolega, o którym chciałbym zrobić odcinek kiedyś, też testował, jemu chyba poszło w sumie najsprawniej, ponieważ ten człowiek ma jakieś zaburzenia związane z instynktem samozachowawczym i po prostu nie odczuwa lęku, tak jakby. I też w sumie czasami szybciej działa i mówi niż myśli. Gdzieś tam jakiś hamulec, który u normalnego człowieka albo przeciętnego człowieka występuje, w mózgu u niego nie występuje. Tak więc no zobaczcie, jak nam poszło.
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la.
Bunny hop.
I love you like la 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 la.
No, więc jak widzicie, da się na tym jeździć. Tak naprawdę to jest żart, po prostu Andrea składa swój kolejny rower Fixie, ponieważ Andrea jest hipsterem zdecydowanie. I tak po prostu dla jaj z nudów, ponieważ nie mamy już co robić, sprzedaliśmy wszystko, co było do sprzedania. W trakcie pracy zabawialiśmy się z jego rowerem. Co do konkursu, dwie odpowiedzi, ale dwie naprawdę bardzo satysfakcjonujące mnie odpowiedzi i ciężko było mi wybrać. Tak powiedziałem, że prawdopodobnie zadecyduje rzut monetą, jednak nie. Zdecydowałem, że nagrodę otrzyma Szymon. Dlaczego? Dlatego, że w jego odpowiedzi nie ma śmierci. Króliczek przeżył. Prawdopodobnie, przynajmniej nie wspomniał nic o tym, że króliczek tej całej procedury nie przeżył. No i najprawdopodobniej skończył po prostu z czystymi uszami. Tak więc Szymon, do Ciebie pojedzie puszka magicznego zacieru.
Jak już wspominałem, mnie nie będzie. Rozmawiałem z Liskiem, być może uda się ogarnąć wysyłkę wcześniej. W opisie jest mój adres e-mail, więc poproszę o dane do wysyłki. Będzie to wysyłane jakimś kurierem w stylu Paczka, Szwecja czy coś w tym stylu, więc nie wiem tak naprawdę, kto przejmuje to później w Polsce. Zakładam, że GLS, o ile się nie mylę, jest taka firma kurierska. Tak więc myślę, że w przeciągu 2,5 tygodnia powinno być wszystko ogarnięte. Jeżeli nie uda się tego wysłać do mojego powrotu, ja zrobię to osobiście zaraz po urlopie. Tak więc taki krótki przypominacz, że jestem i widzimy się, kiedy będzie już ciemniej i chłodniej, ale się widzimy. No kiedy? Wtedy, kiedy się widzimy.